Hej, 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 witajcie ludziska, z tej strony brooule, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka Zagrajmy w Gothic dwa Noc Kruka z modyfikacją The Retur- Returning. E, kontynuujemy naszą rozgrywkę i w tym odcinku poczyścimy teraz e, sobie troszkę e, otóż tą, e, e, tą część bagien, e, ponieważ tutaj e, już byliśmy, ale szybko musieliśmy stąd zwiewać, bo było dużo tych krwiopijców, e, truteni i innych bagiennych stworów. Mm, tamtą część, znaczy w poprzednim odcinku skraszowało mi grę znowu, że tego tamtego trutenia i tam jeszcze, jeszcze mieliśmy do czynienia z bagiennymi wężami, ja sobie to ścierwo zabiłem. E, dostaliśmy tam troszkę doświadczenia i poszedłem oczywiście dalej. Coś tu miał... O Jezus! What the fuck? Ile truteni tam jest? Masakra! O, już mnie to goni, chyba. Czekajcie, uciekamy! Dobra. Pójdziemy sobie troszkę dalej, bo nie chcę mieć do czynienia z tymi trzema truteniami, na, truteta, truteniami naraz. Dobra, a ty się taki nie kręć, stary. Dobra, tu możemy całkiem dużo doświadczenia, jak widzicie, wbić. W ogóle, jeżeli dobrze pójdzie, to być może jeszcze w Jarkendarze wbijemy dwudziesty drugi poziom, byłoby naprawdę bardzo, bardzo miło. Dobra, tylko ciekawi mnie, ciekawi mnie od ilu procent wbijemy w końcu tego, no. Mm, yy, wbijemy wojownika w walce bronią jednoręczną, bo po prostu od pięćdziesięciu procent jeszcze tej, tego wojownika nie wbijemy. Nie wiem od ilu procent to jest. Nie mam naprawdę zielonego pojęcia. Dobra. Bagienny truteń kolejny. I tam jeszcze jest chyba jeden, co? Czy nie? Dobra, tu mamy pełno... O, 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 tam widzę kolejnego. Jezu, ile roślin tu jest, Boże. Na alchemię oczywiście to się wszyściutko przyda, dlatego ja to oczywiście wezmę. Najpierw sobie wezmie, pykniemy miksturkę, bo oczywiście z tymi truteniami nie chcemy walczyć wręcz. W ogóle nie wiem, czy się da z tym walczyć wręcz, ponieważ po zabiciu tego on po prostu tak dziwnie wybucha. No i dzięki temu e, możemy się bardzo szybko zatruć. O, fajnie. Pełno mamy tych ognis-, e, ognistego ziela. Oczywiście to jest bardzo potrzebne, dzięki temu będziemy mogli sobie zrobić e, esencje lecznicze. E, esencje lecznicze, esencje many. Polna jagoda, tam widzę kolejnego trutenia. Oczywiście od razu go zabijemy, aby nam tutaj nie przeszkadzał. O, masz. Tyry. Ja się w ogóle boję teraz walczyć z tymi potworami w, na tych, na tych bagnach, ogólnie w tym Jarkendarze, bo co chwilę mi się crashuje gra. To jest strasznie irytujące. Dobra, chyba stąd, stąd chyba przyszliśmy, co? Do tego... Nie, czekajcie. Tak, tam była ta kamienna tablica. Jedna z kamiennych tablic właśnie. Dobra. Tam niczego nie ma. Tam już przeszukaliśmy tamtą część, kiedy właśnie... E, kiedy właśnie e, znaleźliśmy tą tablicę. Tam mieliśmy do czynienia też z kilkoma mm, truteniami i krwiopijcami oczywiście, ale przed nimi uciekałem. Ja sobie te ścierwa wybiłem tam, e, kiedy eksplorowałem troszkę tą część e, bagien. Także bez obaw. Zobaczcie, ile tutaj jest roślin! Boże, jestem w niebo wzięty. Dobrze, że stąd nie uciekłem. Bo chciałem iść od razu do Khorinis, ale jednak tego nie zrobiłem. Dobra. E, patrzcie, tam jeszcze ciemne grzybory mamy. Boże święty, ja pierdzielę, jop twoją mać, blać.
E, super, także będzie tutaj dużo, dużo, dużo roślin, dużo, oczywiście wszystko bierzemy. Mm, i lecimy. Jeszcze jest jedno miejsce, które chciałbym odwiedzić, ale nie pamiętam, gdzie ta miejscówka się, e, gdzie ta miejscówka była, ponieważ e, była to miejscówka, do której trzeba było skoczyć z takiego klifu, bo innego wyjścia, innego dojścia tam nie było. E, no i szczerze mówiąc, nie pamiętam, co tam było w Noc Kruka, bo tam nawet nie byłem, e, ale widziałem tą miejscówkę na którymś tam filmiku. E, no i wiem, że tam na pewno znajdziemy jakąś kamienną tablicę. Jaką tablicę, nie mam zielonego pojęcia, e, ale sprawdzimy to. O ile tą miejscówkę znajdę, to oczywiście.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra. O, kamienna tablica, ale fajnie. A, to jest stara kamienna tablica, niestety. Jakiś amulet znaleźliśmy. Ciekawe, co to za, za amulet. Amulet siły, amulet e, oświecenia, e, amulet kapłana. Znaleźliśmy apalat, amulet kapłana, który oczywiście sprzedamy, bo on mi się do, kompletnie do niczego nie przyda. Dobra, zbieramy e, roślinki. Wiem, że ten odcinek może być nudny, no bo kurde, zbieranie roślin nie jest jakimś tam ekscytującym odcinkiem. Jest jeszcze jedna pewna, pewna jaskinia, którą chciałbym przeszukać, ale to szczerze mówiąc nie pamiętam, gdzie ona teraz była. Kurde, się trochę się pogubiłem w tych, w tej, na tych bagnach. Dobra, nie mam już many. O nie, on jest coraz bliżej, ten głupi truteń. Boże, tych truteni jest tutaj naprawdę mnóstwo. Ale szczerze mówiąc, nie przypominam sobie, abyśmy z truteniami mieli do czynienia w samej podstawce. Znaczy w samym dodatku Noc Kruka. Serio. Dobra, to ładnie. O, dosyć często mi się crashowała gra po walce z tymi, z, z bagiennymi szczurami. Dobra, zapiszemy sobie grę. Co tu jeszcze mamy? O, ogniste ziele, super. E, tam wszystko przeszukaliśmy, lecimy dalej. Kurde, tutaj przeszukuję tą e, miejscówkę z... E, e, ponieważ e, mam z nadzieją, że znajdę kamienną tablicę, która da mi coś tam do premii. Wiem, że tutaj jeszcze nie znaleźliśmy kamiennej tablicy, która daje nam trzy, sześć punktów, sześć procent do walki bronią jednoręcznej. Niestety jeszcze jej nie znaleźliśmy, a wiem, że ona się znajduje właśnie gdzieś tutaj w tym, na tych bagnach. Ale gdzie, nie mam zielonego pojęcia. Być może znajduje się właśnie w tej miejscówce, w tej miejscówce, o której mówiłem. Tam, gdzie trzeba, gdzie trzeba do tej miejscówki, miejscówki jakoś doskoczyć. O, super, ciemne grzybory. Super, pełno ciemnych grzyborów. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Masakra. To jest raj. Raj dla grzybiarza. Takiego jak ja. Okej.
Tam widzę trutenia w oddali gdzieś. O! No, giń w końcu, dobra. E, mam jeszcze coś, o Jezu, nie mam już e, wytrzy... E, many, niestety. Będę musiał sobie zrobić tą manę, gdy będziemy w, mm, w Khorinis. Jest mnóstwo, jest mnóstwo e, mikstur, które chciałbym zrobić, ale nie wiem, czy rdestów polnych mi starczy. W ogóle te rdesty, rdesty polne są bardzo rzadkie. Ciężko znaleźć to kurestwo. Chyba że jest jakaś, e, nie wiem, miejscówka, w której trzeba szukać tego. Nie mam zielonego pojęcia. A właśnie, ludziska, jeszcze zabijemy sobie czarnego trolla. Kurde, o tym też nie możemy zapomnieć. Czarny troll. No tak. Czarny troll akurat pamiętam, gdzie się znajduje. Trzeba będzie go zabić, ale nie za pomocą e, o, głosu strażnika, bo to nam zajmie wieki, nim go zabijemy. O Jezu! Oh shit! Co za kurestwo! Bagienny... Bagienny ten, no. E, bagienny golem. Cholera jasna, że w takiej... Że tak, w takiej miejscówce się schował. Co za chamstwo. Dobra, wiem, że bagienny golem padnie na dwa strzały, więc trzeba będzie go tutaj... W ogóle jaki on ma zasięg, spójrzcie. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy powolutku, powolutku, powolutku. On się oddala do tyłu, nie wiem, czy wy to widzicie. Bo mi się wydaje. O, zacinka. O nie, te zacinki są teraz... Yy... U! No, no, strzelaj. Jebut! Dobra ludziska, witajcie po krótkim cięciu. Otóż e, znowu skraszowała mi się gra po walce z tym bagiennym potworem. Na szczęście poza roślinami e, niczego ciekawego nie było. Znalazłem jeszcze skarb, a w tym skarbie mm, e, był e, eliksir życia. Ja sobie go już wypiłem. E, jak zauważyliście, mam już troszkę więcej tego życia, o dziesięć. E, no i to jest właśnie ta miejscówka, o której wam mówiłem. Jak widzicie, wejść się tutaj nie da, ponieważ miejscówka jest zawalona, znaczy most jest zawalony. I trzeba wskoczyć, wskoczyć na ten zawalony tutaj, e, na ten zawalony tutaj e, filar jakby, żeby e, się nie zabić. Także spróbujemy to zrobić. Uwaga! O! No, to było po prostu piękne. Mhm, zajebiście. Nawet nie skoczyłem. Próbujemy jeszcze raz. Próbujemy jeszcze raz i musimy naprawdę wyczuć ten odpowiedni moment do skoku. Ho! Nie no, znowuż, kurde.
Okej, ludziska, jak widzicie, w końcu udało mi się tutaj e, wejść na ten, e, na ten kamień. E, przyspieszyłem e, materiał, bo troszkę to e, czasu zajęło. E, no i okej, możemy sobie tutaj ładnie zeksplorować ten teren. Zobaczymy, co tutaj znajdziemy. E, dobra, tu widzimy jakieś, e, mamy roślinki, jakiś, e, jakąś skrzynkę. Ciekawe, co będzie w środku. Tutaj jeszcze mamy w pobliżu czarnego trolla, którego niestety, ale nie zabiję, bo nie mam odpowiedniej tutaj, e, o, nie mam odpowiedniej mm, runy. Niestety. Za pomocą gromu bym go spokojnie zabił, no ale niestety nie mam, więc mówi się trudno. I widzicie, mamy jakąś kamienną tablicę. Czekajcie, co to jest? E, kamienna tablica w... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? O! Kamienna tablica walki bronią dwuręczną. Czytamy. Od razu. Mam już czterdzieści dwa procent. Mm, tu niczego nie ma, tu też nie. Ja sobie dokładnie tutaj zeksploruję tą miejscówkę. O, zębate ziele, super. Eee, kolejne zębate ziele i tutaj coś leży. Czarna ruda. Świetnie. Ej, wracając do tego czarnego trolla, ja go nie zabiję, ale ja sobie tylko wezmę... Eee, Trolles. Trolles, Trolles, tak, Trolles, ponieważ potrzebny jest mi do stworzenia mikstury wytrzymałości. Oczywiście receptę będziemy musieli, recepturę będziemy musieli kupić. U Sagitty najprawdopodobniej. O, ile polnych jagód. Ale miło. Dobra. E, tylko jak ja stąd teraz wyjdę? Ej, to jest dobre pytanie. To jest dobre pytanie. Jakaś mikstura. Tam coś się świeci, ale co, co to jest? Zaraz to sprawdzimy. No tak, ja stąd, jak ja stąd wyjdę? Żadnego tutaj mostu nie ma. Cholera, ej, to jest dobre pytanie, nie? A do wody gdybym wskoczył, da radę? Ha, nie, bo to spadnie już na dół, w, w przepaść. Cholera. A, chyba że tam jakoś wskoczymy na dół. Nie, nie wiem, naprawdę nie wiem. Zobaczymy jeszcze, co jest e, tutaj.
Ach, sądzę, że coś
O, kolejna stara kamienna tablica. Super. Mi się wydaje, że żeby wyjść z tej lokacji, e, musimy mieć po prostu mm, właśnie wyuczoną akrobację. Po prostu. Magiczna strzała. Kurde, ile tego jest tutaj. Bo inaczej po prostu nie da rady. Eee, kamienny strażnik? Rozwalony? Szczerze mówiąc, ja go nie rozwalałem. Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Nic mu nie robiłem. Pierwszy raz tutaj jestem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może taki już był. Okej. Yy, coś tu jeszcze jest? O, roślina, roślina, roślina. O, tu kolejna jest ten. Kolejna skrzynia. O, kolejny strażnik rozwalony. Dobra. Lewo, prawo, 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 lewo, le, prawo, prawo, lewo, prawo, prawo, le.
Kurde, ciężki zamek do otwarcia. Dobra, udało się. No, świetnie, kolejna e, kamienna tablica magii, what the fuck. Super, jeszcze lepiej. Dobra, świetnie, chociaż bardziej by mi się przydała, nie ukrywam... Mm, umiejętność, znaczy broń jednoręczna, trzeci poziom, ale my ją chyba znaleźliśmy, tak? W tej świątyni e, ognistych e, demonów. Tak mi się wydaje. Może będę musiał sprawdzić, bo mam wątpliwości już. Ale okej, kurde. Ile mam już many, ludziska? Mamy już, mamy już many dziewięćdziesiąt siedem, całkiem sporo. Tylko teraz będziemy musieli stąd wyjść. Jakoś. Kurde, tu się da wskoczyć, na pewno da się tam wskoczyć. Czekajcie, będę musiał zapisać grę i spróbujemy to zrobić. Ho! O kurde, to może być dosyć ciężkie zadanie. O nie. Zabiłem się. Ludziska, w końcu udało się wskoczyć na ten pieprzony most. Tyle prób tutaj było, że... O, że tyle kurw się przelało przez, e, przez ten mik. Okej, ludziska, jak widzicie, w końcu udało się tutaj wskoczyć. To była naprawdę wielka, wielka masakra. Ale udało się, jestem naprawdę yy, zadowolony, bo nie musiałem korzystać z żadnych tutaj mikstur, znaczy w sumie żadne mikstury by mi nie pomogły, ale... Ale cóż, udało się. Tak, to jest najważniejsze. Dobra, możemy chyba już wyjść z tego, z tego Jarkendaru, mam go już po prostu dosyć. E, ale zanim wyjdziemy, to jak wspominałem, chciałbym jeszcze tutaj zdobyć e, Trollest. Trollest oczywiście czarnego trolla. Dlatego ja go tutaj sobie odciągnę właśnie do mnie, do siebie. A Trollest sobie weźmiemy, bo oczywiście przyda nam się do robienia mikstury. Także poprosimy go tutaj. O, jest, Trollest mamy, super. No chodź, chodź.